Kilku z Was na pewno już rozpoznaje tą karafkę. I tutaj akurat trafiliśmy na ten sam egzemplarz z nalepeczką. No i jeszcze pozostaje nam tylko i wyłącznie zidentyfikować. Tutaj jest e, marka R und B. sto sześćdziesiąt euro, z czego za sto euro już by sprzedał, no ale bez korka to już jest lekka przesada. No ładnie.
<laughs>
No, na ciasteczka do serwowania. Sam raz.
Zaczynamy w ogóle przygodę tutaj.
No.
<laughs> Nowy spacerek na Antique Markcie we Frankfurcie.
Popatrz.
O, świetny.
To jest twój temat.
Mhm.
Akacja.
O, nawet nie znam. O, ale tu są starsze.
To będzie wzór akacja. Oj, oj, oj.
O, takie mi się podobają. Ale te, te poziomeczki też są świetne.
Są z ptaszkami. sześć euro. O, Nati, chyba one z tobą pojadą.
Ja. <laughs>
Patrz, ten jest za dwanaście. To nawet ten mi się bardziej podobał. Jest taki poniszczony, ile on śniadań podał, no nie?
No, no, ale tu, tutaj są maczki.
Maczki.
No nie wiem.
No to...
A czekaj, to zobaczymy. Tu jest... O, nawet nie wiem, co to będzie.
Nie wiem, też nie wiem. A to nie jest Bon?
Nie.
Nie? A Bon miał inną sygnaturę.
Raczej nie.
Bon miał zieloną bodajże.
A tutaj mamy Terre de Feu.
Terre de Fer?
Mhm.
Francja.
Boulanger. <laughs> Nie wiem.
<laughs> Ale lornią już umiemy wypowiadać.
Zabrzmiało to tak. Lornią.
<laughs> No i co, mamy się zapytać o cenę za dwa?
<laughs> No nie wiem. Chociaż, o, podobało mi się, kiedyś miałam taki pomysł, żeby właśnie kupić szafeczkę, no nie?
Mhm, i poukładać.
I poukładać właśnie takie starsze talerze.
Mhm.
No nie wiem, zobaczymy. Zobaczycie na podsumowanie, czy wzięłam, czy nie wzięłam. Na, na ten, na grysik. <laughs> Tak mi się skojarzyło, no.
Nagrysik.
Taki nagrysik. Fajny zestaw toaletowy.
No i on jest w zasadzie kompletny.
Tak. Jeszcze właśnie brakuje tej, mm, tego stelaża, no nie? Na którym by można było postawić.
No, sto, stelaż tak był jeszcze. Był jeszcze stelaż.
Chociaż na, na półeczce takiej, na szafce noc, nocnej.
A widzieliśmy... Widzieliśmy fajną aranżację łazienki, no nie? Natalia też miała pomysł, żeby w łazience zamiast zlewu, zamiast umywalki, przepraszam, zamiast umywalki, żeby taką misę dać, otwór wywiercić, nie?
Zlew zrobić. Mhm.
I zamocować odpływ, wszystko fajnie, tylko z przelewowym e, odpływem jest problem.
Mhm.
Musi być.
Coś dla kogoś, kto się interesuje anatomią, patrz. A ty co masz?
Znów francuskie, terre de fer.
No.
Paterka na nóżce.
Paterka. Mhm. A to co to będzie? Czekaj.
Tylko...
Fonograf.
No popatrz. Ja bym powiedział, że to pudełko z przypraw.
Thomas. Patent Thomasa Edisona. Widziałeś?
A co jest wewnątrz?
A co jest wewnątrz?
To jest rolka do odtwarzania. To jest jak płyta gramofonowa.
Aha.
My widzieliśmy kiedyś w Frankfurcie, nie tutaj w, w środku, ale na tym parkingu, który jest na zewnątrz, widzieliśmy odtwarzacz yy, właśnie na patencie Edisona i dwanaście euro kosztuje tylko.
Mhm. Hm.
To nie jest, myślę, drogo.
No.
Tylko że maszynki nie mamy, która to odtworzy.
Właśnie. Daniel kupił filiżankę. Będzie ją właśnie pakował.
Tak.
<laughs> Piękna. Ile zapłaciłeś?
trzydzieści euro.
trzydzieści euro.
Więc nie ma na co narzekać, cena bardzo przystępna.
No to dajesz.
Też zaprzyjaźniony sprzedawca. U tej pani często coś kupujemy, praktycznie za każdym razem jak jesteśmy. Coś się znajdzie albo ze szkła, albo z porcelany.
No tam jeszcze jest taka ładna porcelanka. Ale ładna forma.
Pierwsza połowa dziewiętnastego wieku.
Mhm. Jest tam też...
Albo tak na przełomie, no nie? Można byłoby tak, tak powiedzieć.
No.
No te formy się tak pojawiały. Na przykład z Nymphenburga yy, pojawiały się tak, o ile dobrze pamiętam, tysiąc osiemset czterdziesty rok.
Mhm. I tam jest jeszcze talerzyk, no nie?
Jest jeszcze talerzyk, tak, tak.
No, no.
Jest jeszcze talerzyk.
Nie ma żadnych sygnatów.
Nie, nie ma, nie ma.
Ale ładny wzór. A tutaj była miśnia, no nie?
Jest miśnia.
To jest ta?
Tak.
I tu jest y, część, tak? Jaka cena była jej?
siedemset pięćdziesiąt za osiem y, kompletów. Za cały serwis, na osiem osób.
Hmm. O, nieźle.
Ciekawe, ile będzie chciała.
Ta miśnia ile? pięćset euro? Tak? Daniel.
Słucham?
Ta, ta miśnia ile kosztowała?
Ta pięćset euro. Jest na sześć osób, z tym, że nie ma talerzyków deserowych.
Piękna.
A w tamtym chyba były.
A, tu są jakieś jeszcze.
Tu są tylko talerzyki pod ten, tu są pod, pod filiżankę.
A, tam... Mhm. Pod filiżankę.
No ale jest kanka, jest mlecznik. Piękny, prosty wzór.
Czekaj, wezmę jedną. O.
Też pierwszy gatunek.
Tu jest.
Hmm.
No. pięćset euro.
No.
Spoko.
Nie, tu jest y, drugi gatunek częściowo też. Taki jakby był kompletowany. Tak jakby ktoś dokupywał, wiesz?
Hmm. O kurczę. Jak ciekawe. Wow. Świetny. No.
Śliczny.
To co, szukamy Pruczera jeszcze?
No jakbyśmy Pruczera znaleźli, to ho, ho, ho.
<laughs>
To są już kwoty. Są już tysiące złotych. Nawet nieraz w niektórych przypadkach dziesiątki tysięcy. Oto Pruczer jest bardzo drogi.
Patrz, jaka tutaj jest kobaltowa, e, ten kryształ, jaki piękny. Wow.
Takie pawioczka jakby, no nie?
No, no, no. Zawsze coś się wypatrzy. Tym razem piękne kieliszki. No.
Trąbkowata nóżka. Wie viel kosten? Woher kommen die? Glashütte?
Äh, kann sein, ja. Ich habe mich noch nicht schlau gemacht. Ich weiß nur den Preis.
A, okej, verstehe. No ale pan nie wie, skąd pochodzi, ale kosztuje sztuka trzysta euro.
O, wow.
Mhm.
Die Gläser gerne mit reinnehmen.
Ale pochodzą z Francji.
Hm. No właśnie, to jest pytanie zawsze, dlaczego są takie drogie?
No. No.
Okej.
Mm.
Akurat tak mi się rzucił w oczy, miał ma ciekawy kształt.
Bardzo optyczny.
No, jak fajnie wygląda to w kamerze. Spicer. Widzę, że tu masz wysyp szkła uranowego.
Nie, taka zwykła forma, no ale... Ale będą ładnie świecić. Na pewno.
A sprawdź.
Na pewno. Wiko, wie viel kostet?
Sprawdź, sprawdzałeś?
No, no, no właśnie. Pani, pani mówi tak, e, dzbanek, e, dzbanek w cenie sześćdziesiąt pięć, a kieliszek za dwadzieścia euro sztuka.
Ale fajnie. <laughs>
No. Ale są dwa różne wzory. Jeden taki tutaj o z wybrzuszeniami.
Mhm.
I dzbanek też ma takie wybrzuszenia. Widzisz?
A ten duży tutaj?
Ten i ten. Nie, to nie jest szkło uranowe.
A nie.
To jest nichts. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt.
Piękny ten kolor.
Stareńki K P M Berlin. E, I to była jakaś pamiątkowa filiżanka. piątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego czwartego.
Może, bardzo możliwe, że na jakieś urodziny e, lub jakieś podziękowania.
Tak, to jest ładne.
No, bardzo ładny uchwyt.
Też w temacie.
Jeszcze pokażę Wam, co, co Natalia e, wypatrzyła, również K P M Berlin. No i tak, ta filiżanka jest w cenie trzydzieści euro. E, z tym, że tutaj ma, kurczę, no, na talerzyku mały uszczerbek. Nie jest najgorszy, jest to do przeżycia. Można to temu wybaczyć przez wzgląd na wiek. Tu się będziemy zastanawiać nad tą. Jeszcze Natalia ma taką malutką paterkę.
A to mi się spodobało. Maria Schumann, też to jest Berlin, no nie?
Mhm.
K P M Berlin.
Ale śliczny widoczek.
I widoczek właśnie na krowy. Krowy mi się podobają, znaczy podobają mi się takie motywy.
Piękne. Mhm.
Jakieś kurczaki, <laughs> koguty, bażanty, takie wiejskie klimaty.
Mhm. Takie wiejskie, wiejskie klimaty. Mhm.
Maria Schumann. To pewnie mała malarka.
Sprawia to, sprawia to wrażenie, jakby ktoś ten widoczek domalował. Jakby to nie wyszło z fabryki.
<laughs> A myślę, że no.
To mogło być tak, że malowała to ta Maria Schumann.
No, no właśnie tak chciałam dopowiedzieć.
Albo, albo dostała to Maria Schumann. Chociaż bardziej to była malarka.
No, bardziej malarka. No, bo
Malarki się podpisywały. Malarze. Jest śliczny komplet na sześć osób, ale to jest Höchst. My myśleliśmy wcześniej, że to jest miśnia, e, ponieważ ma, no z daleka patrzyliśmy na niego, ma bardzo podobne uszko do miśni starej, tam z okresu tysiąc osiemset, tysiąc siedemset siedemdziesiąt do tysiąc osiemset, nie więcej.
Nymphenburg jeszcze miał podobny, nie?
E, Natalia podpowiada, że Nymphenburg, bo mamy katalog i oglądaliśmy sobie i słuchajcie, taki komplet.
Też miał podobny.
E, jeszcze raz się zapytam, bo zapytałem się, e, ale pan mi powiedział cenę bodajże innego. <laughs> Zaraz się zapytam, jemu prawdopodobnie chodziło o ten komplet.
Mhm.
E, dobra, jeszcze chwilka. No, no i tutaj cena już jest całkowicie inna, dwieście pięćdziesiąt euro komplecik. E, jest kanka na, e, na kawusie, e, pojemnik na cukier, e, mlecznik.
Mhm. I różnego typu.
No i każda filiżanka ma inny wzór, co jest też naprawdę wyjątkowe.
Ma inny wzór.
To jest tak jak podobnie e, w przypadku tych filiżanek z łabędzią szyją, które kupiliśmy we Viernheim. elfhundertfünfzig.
tysiąc sto pięćdziesiąt za nie.
Goldschmelzpreis bei Degussa Ankauf ist, glaube ich, schon achthundert.
Mhm.
No, nieźle. No tu jeszcze jest ładna.
Eine wunderschöne Arbeit. Tadellos erhalten.
Aha, to są do włosów.
Tak, tak, tak.
Mhm. Mhm.
Chyba. Chyba do włosów. Ja bym to powiedział, że to jest bardziej do paska.
Ha, do paska?
Bo ma takie krale, ma takie pazury, nie?
A może faktycznie?
Żeby się zatrzymało na materiale.
Hm. Ale te kolczyki.
Ale te kolczyki jeszcze w tym pudełeczku to jest cudeńko.
No.
I tutaj są jeszcze dwa sekretniki, a przynajmniej jeden.
No. <laughs> Mnie, mnie za nie mówiłam. O, ten jeszcze mi się podoba, wisiorek.
Jak do kolczyków by ci pasował, nie?
Mhm, do, do kolczyków, dokładnie.
Bardzo, bardzo.
<laughs> No, świetne.
hundertzwanzig.
sto dwadzieścia za ferotyp, no.
To jest raczej ferotyp, bo dagerotyp
Bo dagerotyp to był, e, że widziało się, no.
tylko pod jednym kątem jakoś, albo pod dwoma kątami jakoś. Ale poduszka jaka ładna, nie?
Czy...
No i je się trzymało generalnie zamknięte, nie wystawiało się ich na działanie promieni słonecznych, no nie?
Mhm. Tak, dlatego mają opakowania.
Szczególnie, no właśnie, szczególnie te dagerotypy.
<laughs>
Dankeschön.
Dlatego są w pudełkach. Ciekawe skąd pochodzą, no nie?
Wszystkie są z Miśni.
Wszystkie są z Miśni.
No, zapytałem panią sprzedawcę. Panią sprzedawczynię. A spójrz na to pudełeczko tam z tyłu. Daj na trójeczkę.
Sto...
Bo tam właśnie ma pani... O, właśnie ją przesunęła.
Aha.
Właśnie ją przesunęła.
A tamtą chciałeś pokazać.
No tak.
No. Ale figurki robią na mnie chyba większe wrażenie.
No to już jest wysoka półka. Nie dla mnie. A tu wazony.
Jeszcze obok.
Piękne, secesyjne, a obok śliczne pojemniczki na herbatę. Wybaczcie, że z takiej pozycji, ale e, są obok mnie ludzie i mam mało miejsca. Jest naprawdę duży ruch dziś tutaj. O, wypatrzyliśmy pieski.
Pieski. <laughs> Świetne.
<laughs> Jakie fajne.
No.
Niektórym się nie podobają, ale nam akurat przypadły do gustu te pieski.
Brzydale.
Takie brzydale.
<laughs> Jak tu kolorowo. No nie?
Mhm.
Tu jaka duża, tu jest taka większa lampa.
Stojąca i wisząca. Też można powiesić.
No. A tutaj patrz, jaką ma podstawę ta.
O wow.
Do tej klosz pasuje.
Mhm.
Moim zdaniem. Ale do tamtej pod ścianą już nie.
Nie. <laughs> Zdecydowanie, ale ta jest świetna.
To jest taka spokojna, jak drzewko dosłownie z kwiatkami, nie?
Mhm. Mm, ale mi się podoba.
Tu są jeszcze dwa inne.
A tu są jeszcze dwa inne, to te też mi się podobają.
No.
<laughs> Jakie?
Patrz, one są na stałe, nie?
One są na stałe.
Są przyklejone.
No. Właśnie ciekawe, co jest od spodu.
Czekaj. Nic.
Nic nie ma.
Nic nie ma.
Mhm.
dwadzieścia euro. Und das hier? dwadzieścia euro. dwadzieścia euro ten drugi. Obydwa, no w sumie jeden i drugi.
Za trzydzieści?
Z, co, za dwa? <laughs>
<laughs> Nie wiem, czy mi się zgadza.
No to musisz zapytać. Jak ci się oba, obydwa podobają, uzupełnią twoją...
Ten mi się podoba.
Ten mi się bardziej podoba jak ten.
Mhm, ten mi się podoba. On taki jest. Ruchomy trochę jest, Daniel. Aha, bo się odkręca się go.
No, tą, tak, tą nakrętkę trzeba dociągnąć.
Ale tu jest, ja, ile tu jest porcelany.
I wcale nie najgorszej.
Ten o, no. To jest Hutschenreuther.
I to jest? dwieście euro.
Ale piękny. Pokaż go. Ja jestem, ja w ogóle uwielbiam bażanty. Za ich kolorystykę. To będzie chyba złoty bażant. Piękny.
Tak?
A tu jest jeszcze jeden, no nie?
Tak.
Tylko że ma podstawę.
Ale to już nie jest porcelana. To jest masa. To jest jakiś kompozyt.
Mhm. W sumie...
Ale do, dobrze imituje porcelanę.
Jakie figurki. Coś dla wielbili-, wielbicieli figurek.
Karl Thieme. Karl Thieme, Drezno. Jakiś ogrodnik może.
Świetny ten ogrodnik. Ja, jaskółka to jest.
Oj, przy gniazdku? Nie, to nie. To jest jaskółka? Nie.
To jest jaskółka? Szwable, szwalbe. Szwalbe to jest jaskółka.
Rzeczywiście szwalbę, tak, tak, tak. Masz rację.
Hmm. A tu rudzik? Albo nie rudzik? <laughs> Nie, to jest jakiś inny ptaszek.
To?
Chociaż wygląda jak rudzik. Nie, rudy, rudzik.
Nie, Rotkelchen.
Taki wy-, duży się wydaje.
Das Kämmerraum Reinheit kostet siebzig Euro.
A ten? A tutaj jest dla, coś dla fanów Humla <laughs> i Göbela.
I Gobela.
Ładnie.
On śpiewa. Taki trzy tysiące osiemset?
Mhm. Tak. dziewiętnasty wiek.
Hmm. No ciekawe.
Ciekawe, jak on działa.
On śpiewa? Ciekawe to jest. Singvogel. Singvogel. Waren berühmt.
Faktycznie on tu jest nakręcany. Tutaj jest, nakręc-, tu jest yy, klucz do nakręcania, a tu jest blokada.
Mhm. Czekaj. Aha, pa-, pani ten.
Do filmu.
Ale drobniutkie. Różyczki.
Flakonik.
Biedermeier.
sto sześćdziesiąt pięć euro.
Mhm. Pisma duchowne.
Staram się to otworzyć na stronie pierwszej. Jest
Pisma duchowni. tysiąc osiemset
czterdziesty dziewiąty.
czterdziesty dziewiąty, no.
No więc nie takie stare, jakby się wydawało. Jest naprawdę sfatygowana. To powiem wam, że ta Biblia, którą kupiłem niedawno, z tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku, jest o wiele, w o wiele lepszym stanie, jeśli weźmie się pod uwagę okładkę i, i strony.
Mhm.
Stronice są w świetnym stanie. Ta jest mocno sfatygowana jak na te lata, nie? Ale aż mnie dziwi to, że ona to jest, no jest taka młoda stosunkowo.
Mhm. Myślałem, że jest starsza też. Obrazy. Obrazy, piękne obrazy. No, teraz jesteśmy na kolejnym.
Drugie piętro.
Drugie piętro. Ale świetna broszka. Broszka to jest.
Broszka.
No.
Popatrz, znowu to zapięcie.
Mhm. Ja mówię, to jest...
Wygrawerowane i wypełnione jakąś białą masą, żeby było widać strukturę róży. I czekajcie, to jest zimne, to jest szkło.
Wydaje mi się w ogóle, że te zapięcia one są starsze. Nie widziałam ich na nowszej biżuterii, tak swoją drogą. <laughs> O, tutaj jest klamra. A to czego to jest? Ale świetna.
Spinka jakaś.
No. Wow, jakie świeczniki, poczekaj.
Prawdopodobnie miśnia, ewentualnie coś z Drezna.
Uuu. Świetno.
Ciekawie wykończona cukiernica. Tak się zastanawiam, czy to przypadkiem nie będzie czeczota. To chyba będzie czeczota, co sądzicie? Myślę, że tak lata trzydzieste? Prawdopodobnie W M F, tak jak to tutaj najczęściej bywa. W M F to w Niemczech jak, e, na przykład Fraget albo Bracia Buch. Bardzo popularny i bardzo lubiany. No i Niemcy naprawdę cenią sobie ich wyroby. No tutaj również uchwyt. Hmm. Co to za drewno? Mahoń? Może to być mahoń. I tutaj jest... Umiecie to rozpoznać, czy nie? R gwiazdka M. Chyba tak. Ale dzióbek ma piękny.
Mhm.
Popatrz, jak to ładnie wygląda, nie? Ten uchwyt.
No, wykończone jest.
Taki dzióbek. Z drugiej strony tak samo.
Bardzo ładnie wykończone. A tu jeszcze ten, na tej paterce są właśnie takie.
A faktycznie na paterce są tak samo takie aplikacje z drewna. O! Tu jest, to chyba będzie cały komplet. Tak sądzę. Jest również łopatka. Taka jakaś dziwna. Dlaczego by to było, to nie wiem. Dziwny kształt, jakby ją ucięło, nie? No i taki półmisek. Na, półmisek jest tak jakby na nóżce. Ciekawe, w jakiej cenie ten komplecik. Ale najbardziej to mnie ta interesuje. Ta mi się bardzo podoba. Taka art dekowska.
Myślałam, że to do tego te zestawu, ale przecież ona ma.